Rusza cykl aktywnych weekendów na CRS Ukiel. To doskonała okazja, by wypożyczyć na przykład nartorolki i poznać ten mało znany jeszcze sport i spróbować tej zastępczej formy treningu dla narciarzy biegowych.
I wpadliśmy na taki pomysł, żeby co tydzień promować inny rodzaj aktywności sportowej i tak od tego weekendu rozpoczynamy z nartorolkami. Chcielibyśmy zachęcić do wypożyczania nartorolek. To jest sprzęt i aktywność bardzo atrakcyjna sama w sobie. Daje możliwość przebywania na świeżym powietrzu i tutaj w przepięknych okolicach przyrody jeziora Ukiel. Oprócz tego jest to idealny trening taki ogólnorozwojowy, spalający oczywiście kalorie.
Nartorolki można wypożyczyć w wypożyczalni sprzętu sportowego przy ulicy Kapitańskiej 23 w cenie 10 zł za cały komplet za półtorej godziny. Każda kolejna godzina to tylko 5 zł. CRS Ukiel dysponuje czterema wypożyczalniami, które funkcjonują codziennie w dni powszednie od 10 do 19, a w soboty, niedzielę i święta w godzinach od 10 do 20.
Wszystkie wypożyczalnie sprzętu działają bez przeszkód. Jest to zarówno i sprzęt sportowy, czy rowery, rolki, nartorolki, również i sprzęt pływający.
Mieszkańcy miasta oraz turyści ze sprzętu sportowego OSiR-u mogą korzystać o każdej porze roku. A co sądzą o wypożyczalni sprzętu na CRS Ukiel?
To jest fajna.
A korzysta Pani?
Tak.
A co Pani na przykład wypożycza, kiedy Pani tu przychodzi?
W zimę byłam wypożyczyć łyżwy.
Przypomnijmy, że najtańszym rozwiązaniem dla osób lubiących aktywne formy spędzenia czasu wolnego jest zakup karty Olsztyn Sport. To specjalna karta imienna ważna 30 dni, wystawiana na konkretną osobę o wartości 139 zł. Karta ulgowa to 129 zł. Karta dla dzieci w wieku 4-12 lat w cenie 99 zł. Umożliwia ona codzienne korzystanie z usług w obiektach OSiR-u. Ważna jest także oczywiście w CRS Ukiel. Obejmuje wynajęcie sprzętu sportowego takiego jak rower turystyczny, nartorolki, łyżworolki, zestaw gier, Nordic Walking oraz pływającego, kajaki, rowery wodne dwuosobowe, deska z żaglem. Z kolei w Aquasferze dzięki karcie mamy wejście codziennie, bez limitu czasowego. Właściciel karty może skorzystać z usług w każdym obiekcie raz dziennie. Szczegółowe informacje na temat oferty OSiR-u znajdziecie Państwo na stronie internetowej osirolsztyn.pl.